Dzień dobry wszystkim, z tej strony Eliien i dziś przychodzę do Was z taką krótką informacją. Moi mili Państwo, przede wszystkim kieruję informację do osób, które wygrały w konkursie. Prosiłabym o szybki kontakt, ponieważ chciałabym już dla Was zrobić to, co mam zrobić. Bez wspólnego zdjęcia z SSO nie wyślę paczki niestety, bo to jest część prezentu dla Was. Więc bardzo proszę o szybki kontakt Tusie, Landrynkę, Oluszę, te trzy osoby i chyba to wszystko, i chyba F-dropkę. Bardzo proszę, ponieważ inne osoby na Was czekają, które już to zrobiły. No będę musiała po prostu chyba chodzić na kilka razy, bo się nie doczekam, także kontaktujcie się przez tego maila, ja go sprawdzam codziennie, więc bardzo proszę o kontakt. Potrzebuję Was na Star Stablu. No i tak, moi drodzy, chciałam Wam przekazać już teraz info dla wszystkich, ponieważ są duże trudności z tym, aby uzyskać skrytkę pocztową, ponieważ jest problem z tym, aby naprawdę się do niej dopchać. Za pomocą młotki i dzięki młoteczce, nie pląkaj mi teraz tutaj! Tak, zapląkanie. Dzięki młoteczce i za pomocą młoteczki, to jest jej pomysł, bardzo Ci, młoteczko, za to dziękuję. Postanowiliśmy z Sebkiem, że zrobimy dokładnie tak, jak Młocia robi, czyli osoby, które będą chciały wysłać mi fanarty i tak dalej, piszą mi wiadomość na maila, ja Wam podam maila w opisie i podam Wam go za chwilkę. Piszą mi na przykład, ja chciałabym do Ciebie wysłać fanart, tak, ja coś tam, i ja w odpowiedzi na tego maila wysyłam Wam swój adres domowy. I wysyłam go tylko osobom, które wyślą mi maila na podany adres z wiadomością, że chciałyby mi wysłać fanarta. Oczywiście będą też w opisach te maile, to nie jest problem, tylko proszę o to, żebyście nie trollowali, tylko byli w miarę poważni. Ja wiem, jest to duże wyzwanie. Dobrze, więc proszę o wysyłanie maili, jeżeli ktoś chce mi wysłać paczkę i czeka na to dosyć już długo, bo staramy się o to długo. Proszę o maila na adres eliienyt@gmail.com. Ja go podam też w opisie, także nie ma problemu. Po prostu jest eliienyt. I tyle. Przez dwa i oczywiście, tak? @gmail.com. I na ten adres i tylko i wyłącznie na ten, nie na adres konkursowy, wysyłacie mi na przykład wiadomości, że chcecie, prosicie o dane do wysyłki, ponieważ macie dla mnie fanarty. Niestety, kochani, nie mam możliwości zdobycia skrytki pocztowej. Ja będę się nią nadal starać.
żeby nam było wygodnie, ale no nie mam niestety możliwości, więc zrobimy tak, jak robi Mocia. Myślę, że mogę Wam zaufać i że nie będzie z tym problemu. Kolejną informacją jest to, że ja raz na jakiś czas będę robiła takie odcinki z otwieraniem tych fanartów, tych paczek i po prostu raz na jakiś czas te odcinki będą się pojawiały. Więc jeżeli macie ochotę wysłać mi jakiś fanart, czy jakiś list, proszę o to, abyście właśnie wysłali mi maila. I jeżeli macie ochotę, aby ten list został przeczytany jakby publicznie, tak, na filmie, to proszę o to, abyście pisali, czy przeczytaj na filmie, czy proszę zachowaj dla siebie, czy po prostu nie czytaj na filmie, czy cokolwiek innego, aby nie było żadnej takiej prywaty wyciągniętej na filmikach. Ja też, wiecie, wstępnie się zapoznam, żeby nie było problemu, żebym nie przeczytała czegoś, czego nie powinnam czytać. I proszę o wyraźne pismo, ponieważ jestem osobą krótkowidzącą, więc też ciężko może mi być się odczytać, może mi ciężko być odczytać wasze pismo, więc proszę o wyraźne pisanie tych liścików. Ja czekam na wasze <laughs> na waszą pocztę, poczty chciałam powiedzieć, na waszą pocztę, na mailu. Tak jak mówiłam, codziennie sprawdzam maile, więc czekam na maile i myślę, że będziemy się w ten sposób fajnie bawić. Na te listy też niektóre odpowiem, jeżeli będzie adres zwrotny, więc cóż, do zobaczenia na końskim szlaku Star Stable. Mam nadzieję, że wszystko jest jasne. Jeżeli nie jest jasne, to pytajcie w komentarzach. Pa, pa!